Cześć, tym razem trening w formie tabaty. Jeżeli chodzi o sprzęt, poręcze czy dwa taborety w zupełności wystarczą. Zalecam 20 sekund ustawić na czas pracy i 10 sekund na zmianę pozycji. Do pomocy można ściągnąć ogólnodostępne aplikacje, przykładowo znajdziecie w opisie, lub piosenkę w formie tabaty. Jeżeli ktoś chciałby sobie utrudnić, to zalecam zastosowanie dodatkowego obciążenia np. w formie kamizelki lub wydłużenie tego czasu pracy. I wpierw będzie 20 sekund właściwego ćwiczenia, a następne 20 sekund po przerwie będzie fazą izometryczną. Jeżeli ktoś nie da rady 20 sekund, to tyle, ile się da. No i potem można wydłużać ten czas. Zaprezentowane 8 ćwiczeń tworzą jeden obwód. Zalecam powtórzyć go minimum 3 razy. Także zapraszam do treningu.